Dzień dobry.
E, Dzień dobry. O Jezu, co, co się stało?
Oj. <laughs> Dzień dobry, ja wy...
Co się dzieje?
Ja na wymianę panewki. Bo tutaj...
No właśnie widać, widać.
Bo troszkę...
I chyba olej pobiera na tłokach.
No troszkę mi się... Tutaj pana, dla pana powiem, że troszkę mi się tutaj... No...
Łyknęło.
Po, porobiło się troszkę, no.
Co nieco. No, no. Dobra, proszę przyjść za dwa dni.
Dobrze.
Będzie już auto naprawione.
Dobrze, to przyjdę za dwa dni.
Dobra.
Do widzenia.
Dobra, do widzenia.
O, ciekawe, czy pan już naprawił. Dzień dobry. Uuu, ale gazuje.
Dobry. O, się rozkręcę.
No. Mój fiacik, no. Dobrze pan naprawił. O, panie! Panie, pan sprzęgło spuścił.
Dobrze, dobrze, jedzie, jedzie. O
Panie!
kurde. Ból, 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 ból.
Panie, mój nowy fiacik!
Panie, ja wyciągnę, wyciągnię go, obiecuję. Ja go zrobię. Ale panie.